W tej produkcji, jaką dzisiaj wam pokażę, chciałem nazwać swoją postać Sergey Titov. Co to znaczy? Dlaczego tak? No i niestety gra mi powiedziała, że nie mogę wybrać takiego nika, bo jest niedozwolony. Dlaczego? Jednocześnie ludzie tego całego Sergeya Titowa mówią, że ten tytuł jest od niego całkowicie niezależny, ale jego imię, nazwisko w grze jest zablokowane do zrobienia sobie takiej postaci. Ciekawe dlaczego. Niestety powstaje cała masa filmów takich jak ten
Takim mobilniakiem. Nie znam firmy, która robi aktualnie tą gierkę. Nie znam firmy. Jest to, wiem, że to jest rosyjskie studio, jeżeli się nie mylę.
albo ten.
O nazwie Holmgarn Games. Studio, które tworzą jednak utalentowane osoby mające przeszłość w branży gier przy pracy nad
Ludzi, którzy jarają się tym tytułem lub też sami mówią, że nie za bardzo wiedzą, kto robi tę grę. No, ten film możecie użyć jako coś do posłuchania, niekoniecznie do oglądania. Wystarczy 1% doświadczenia w granie w gry, po prostu na przestrzeni ostatnich paru lat, by zauważyć podobieństwo Project L33T do 10 innych gierek tego samego autora, tego samego skamera. Pierwsze trailery i filmy, jak widzicie, robią dobre wrażenie. Extraction Shooter, troszeczkę przypominający na przykład Escape from Tarkov, oczywiście sami autorzy mówią, że to jest bardzo podobne, z lekko zniszczalnym otoczeniem, ładną oprawą graficzną. Wow, fajne! Wielu złapało niestety baita i trzeba wam tego baita na siłę z pyska wyciągnąć. Nawet moderator na Discordzie gry stwierdził, że wszyscy tam doskonale już wiedzą, że ten tytuł robi ten cały Sergey Titov, mają to w dupie i naprawdę już są zmęczeni ciągłym przypominaniem o tym. Tylko niestety, na Discordzie tej gry pojawia się cała masa tak zwanych growych dziewic, które nie mają bladego pojęcia, kto za tym tytułem stoi i że gra za miesiąc, dwa, trzy, pół roku, maksymalnie może rok, może być zamknięta. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, na jak ciężkich lekach teraz jestem, żeby odleczyć się z tej gry. Wyrosły mi naprawdę parchy na plecach, palce bolą mnie tak, jakby mnie pogryzł pies, łeb nie mieści mi się w pokoju, a na wyniki morfologii najbardziej ateistyczny lekarz przeżegnał się. Albowiem powiadam wam, że gra Sergeya Titowa klasycznie nie działa tak, jak pokazują ją trailery. Gry Titowa były też nielicznymi, jakie usuwano ze Steama za oszustwa. Trailery pokazywały na przykład jazdę samochodem w grze, a tego nie było w ogóle w całej produkcji. I to powodowało właśnie usunięcia jego gier ze Steama. Mimo wszystko, Poświęciłem się, postanowiłem ostrzec was przed kolejnym produktem, który ponownie będzie Titowym skamem. Gra, która poistnieje prawdopodobnie chwilę, wyrucha tych, którzy się wypną, licząc na coś nowego i zostanie z czasem zamknięta. Ktoś z was zapyta, dlaczego hejtujesz grę na dzień dobry? To dopiero alfa, to będzie poprawiane, to będzie rozwijane, to będzie większe, będzie robione i tak dalej. Może z uwagi na doświadczenie. Jest cały dokument o Titowie, nie tylko mój, ale też innych autorów. Pamiętacie może WarZ? Gdy ten popularny klon DayZ wyszedł, to Sergey Titov wrzeszczał, że autorzy DayZ ukradli mu pomysł. Następnie, kiedy wychodził Rainbow Six Siege, Titov zrobił Burstfire i wrzeszczał, że RS ukradł mu pomysł. Wychodziły popularne gry w stylu PUBG, to zrobił swojego Last Man Standing. Popularne gry Extraction Shooter, no to Scammer zrobił swój nowy Project Leet. I wszystkie te gry wyglądają totalnie identycznie, są zrobione prawdopodobnie z tych samych paczki tekstur, animacji, modeli, często te same rzeczy znaleźć mogliśmy w innych jego grach i co dość istotne, jeżeli autor gier albo postać stojąca za grami nazywa swoich graczy kochaczami matek, to coś jest nie tak. Project Leet wywiązał się w taką długą, dramatyczną dyskusję kiedyś na Twitterze czy na Reddicie, ściągając różnym autorom na YouTubie filmy, broniąc się, że podobno ci autorzy złamali NDA, czyli powiedzmy taką umowę, która sprawia, że nie możesz pokazywać gry. Kwestia leży w tym, że jeżeli pobierzecie grę na Steamie, to nie akceptujecie żadnej licencji, żadnego pop-upa, w grze w menu też nie ma napisu NDA, closed beta lub licencji, nic z tych rzeczy.
2018, I had around 1,000 subscribers and earned a copyright strike. They didn't like the review of the game and they took my video down using a false DMCA request.
Byłoby niezwykłym kutasiarstwem, gdybyśmy musieli najpierw kupić grę, bo tak, ten tytuł można było kupić z dostępem do alfy, w jakiego dodatkowo nie możemy grać, żeby go pokazać. <laughs> Hehe. Jak wielką karuzelą spierdolenia byłaby sytuacja, w której kupujesz grę i jeszcze nie możesz nic o niej powiedzieć. Big Fry, jeden z ludzi na YouTubie, odkrył, że groźby sądowe wysyłane przez Holmgard Games, czyli autorów tej produkcji, są wysyłane mailem skąd Arktos. Też takiej firmy, która właśnie jest bardzo zależna od Titowa, a mówią, że nie mają z Titowem nic wspólnego. Dmitry Nikolin, jeden z głównych designerów w Haemimont Games, czyli autorów tej produkcji, to jednocześnie autor poziomów w Shattered Skies, Last Man Standing, New Frontier, a to są właśnie inne, zamknięte już gierki skamowe Titowa, ale podobno nie mają z nim nic wspólnego. Nie, absolutnie nie. Powiem tak, każda gierka Titowa na trailerach naprawdę wygląda ciekawie, ale po to są one zrobione i po to są te zamknięte alfa testy, które jeszcze można kupić ze specjalnymi, różnie wycenianymi pakietami, byś się przekonał, że jak zagrasz, to jednak gra działa jak totalna kupa.
Last Man Standing, inna gierka Titowa, korzystała z tego samego, co było w WarZ, a WarZ to w sumie to samo co Romeros, a Romeros to w sumie to samo co Infestation, a to to samo co Wild West Online, inny tytuł. I solidny plaskacz po pyszku tym, którzy uważają, że ten film to ohydny hejt na nową grę w Alfie. Żadna, żadna, żadna gra Sergeya Titowa dzisiaj nie istnieje. Każda gra, jaką robił, wymieńmy chociażby War Inc., WarZ, Romeros, Infestation, Last Man Standing, Burstfire, Shattered Skies, zachwalany przez jednego polskiego youtubera, Wild West Online i chyba jeszcze z 5 innych gier. Wszystkie są dzisiaj zamknięte. Do tego uwielbiał robić remake'i swoich własnych gier, jakie żyły parę miesięcy. Na przykład był Wild West Online, no to potem był New Frontier, który był dosłownie tym samym, albo też właśnie Romeros, czyli w sumie WarZ trochę przerobione. A model biznesowy zawsze dla tych gier jest ten sam. Jeżeli moglibyśmy zobaczyć, jak wyglądały strony internetowe Wild West Online, czy Romeros, czy WarZ, czy też innych, na każdej z tych stron była możliwość zakupu dostępu do gry przed premierą w różnych tierach cenowych. Model biznesowy zawsze ten sam. By odciąć podejrzenia od siebie, zawsze robił osobne firmy. Czyli na przykład Free Reign Entertainment, dzisiaj Haemimont Games i jeszcze inne, i jeszcze inne. I te pakiety startowe, płatna alfa, która działa jak zaraz wam opiszę, większy na przykład bank, więcej walutki do mikropłatności, mimo że gra na przykład alfa i tak będzie płatna, to na przykład dostawaliśmy taką właśnie walutkę. I co lepsze, jak kupisz pakiet na przykład za $90, to co sezon w tej właśnie grze, czyli Project Leet, na start będziesz dostawać paczkę wyposażenia, by z góry na dzień dobry być lepszym od innych na start nowego sezonu. Tu przypomnę, że słynne wyjmowanie sobie banku z dupy tarczy balistycznej, jeden z największych absurdów strzelanek PvP i pay to win jak cholera, pochodzi właśnie z WarZ, czyli z gry Sergeya Titowa. Wracając do tego scamu, by go uruchomić, musiałem ten tytuł odpalić w oknie, bo ta alfa Project Leet, jaka ma wyjść w drugim kwartale 2024 roku, czyli zaraz, nie potrafi działać inaczej. Full screen sprawia, że gra nie potrafi wczytywać detali obiektów, wygląda absurdalnie słabo i ma przede wszystkim minus 100 FPS-ów. Okrutne wysmużenie myszy, jakiego nie da się wyłączyć, sprawia, że w tej grze celować się po prostu nie da. Pomińmy też to, że interfejs jest właśnie rodem z Last Man Standing, czyli poprzedniej gry Titowa. Na Discordzie moderator tej gry, a w dyskusjach na Steamie są jakieś dziwne konta czasami, które próbują nam wmówić, że Titow nie jest zaangażowany w Project Leet i nie ma z tym nic wspólnego. Ale studio Haemimont Games jest finansowane z projektu The Found Games, gdzie <laughs> <laughs> Generalnym partnerem jest Sergey Titov, a pracowniczką Holmgard Games jest jego żona. No właśnie, moja pierwsza misja wyglądała mniej więcej w taki sposób. Spawn, strzał w tle ekranu wczytywania, bo gra doleciała do 32 GB RAMu i po prostu się wysypała. No i cóż, zginąłem po prostu na ekranie wczytywania. Brawo! 32 GB RAMu na maksymalnych ledwie starcza na ten tytuł, a gra i tak chodzi niestety jak kupa. Inteligencja botów. Czyli powiedzmy przeciwników, ale nie tylko. Cóż, nie jest łatwo zrobić extraction shooter, w którym boty nie walą przez trawę, drzewa, żywopłoty i całą okolicę, prawda? Prawda. Bywa, że wystrzelaliśmy całą stację benzynową z przeciwników, 10, ale jeden stoi zacięty gdzieś w kącie w budynku, gapi się ścianę i jak wchodzimy do tego budynku, to wywala nam kulkę w łeb, jak tylko wchodzimy. Niestety tak to w tej grze działa. Możemy też nająć, co ciekawe, do misji własne boty, które będą po naszej stronie. Nie licząc tego, że idą się nawalać w pierwszego napotkanego przeciwnika, ściągając na siebie całą bazę wrogów. Myślisz, że bot przyjdzie cię podnieść, kiedy leżysz powalony? No cóż, przyjdzie. Może 1 na 10 przypadków. Detekcja otoczenia przez boty po prostu leży i kwiczy. Czyli czasami czekamy 10 minut, aż bot łaskawie wyjdzie z bloku mieszkalnego klatką schodową, bo on cały czas szuka trasy dotarcia do nas. Cała rozgrywka w Project Leet jest po prostu normalna. Jeżeli chodzi o eksplorację, strzelanie, dynamikę, zbieranie amunicji, środków, wiecie, tego typu sprawy, jak to się mówi potocznie w extraction shooterach, czy jak zginiemy, to wysypujemy się ze wszystkiego. Jest to z jednej strony przyjemne, tylko pytanie, czy to w ogóle działa. Jednak ten tytuł po prostu działa technicznie i w połączeniu z ciągłym uczuciem jechania na ręcznym, gdzie cały czas próbujemy utrzymać się finansowo na kolejne wyprawy, to niestety właśnie nie działa, to i nie gra się w to przyjemnie. Zauważcie, jak wygląda samo wchodzenie do tej gry.
Okej, mamy od razu łupu, skrzyneczkę na pieniądze, że jest to jedyna taka okazja w historii wszechświata i w ogóle.
Dokładnie tak samo jak w Last Man Standing, czyli mamy charakterystycznego blura, mamy charakterystyczny napis. W każdej grze Sergeya Titowa na początku wyglądało to tak samo, ten sam tekst. Chcemy zrobić grę najlepszą jak się da, na wiele, wiele lat do przodu, gdy żadna gra Titowa, może poza chyba WarZ, nie istniała dłużej niż rok, może maksymalnie dwa i to jeszcze w agonii spowodowanej przez cheaterów. Już w pierwszej minucie mamy dowód, że Sergey Titov stoi jednak za tą grą. Nie możemy, jak mówiłem, nazwać tak swojej postaci, bo Sergey Titov jest zabronione, podobnie jak w innych jego produkcjach. Dlaczego? Bo w masie jego gierek, które są oczywistym skamem, ludzie nazywali tak swoje konta, ostrzegając innych przed tym, kto stoi za tym Growym gwałtem. Wchodzimy na stronę producenta tej gry, Homeworld Games. Ciekawe, dlaczego nie ma tam adresu studia. Nie ma w ogóle tego studia, nie ma w sumie nic na stronie, poza tym, że robią grę, która będzie podobna do Escape from Tarkov. Logika gier Titowa bywa kompletnie absurdalna. Dlaczego? W jego innej produkcji, Last Man Standing, które było próbą zdobycia czegoś na rynku popularnych ówcześnie gier Battle Royale, mogliśmy konkurować w top 10. Gracze z tej topki mieli otrzymywać miesięcznie kasę, realne pieniądze co miesiąc za bycie w topce. Serio, kasa za granie i bycie w topce. W innej grze Titowa. I co? I tę topkę zajmowali cheaterzy odpowiadający za ubicie 95% graczy w każdej z rund w Last Man Standing i nikt do tej pory nigdy nie pokazał tego, że jakiekolwiek pieniądze dostał od autorów tej produkcji. Bardzo dobry film o tym zrobił też gość, który opisał zdejmowanie przez Homeguard Games filmów na YouTubie. Zrobił bardzo dobre śledztwo, analizując wszystkie powiązania pomiędzy firmami, które tworzył Titow, by ukryć siebie i swoich skamerów. Firma reklamuje się hasłem, że powstała w 2020 roku z ludzi robiących przy Hunt, przy Far Cry, przy League of Legends czy przy Kodzie. Ale żaden z autorów nie jest w stanie się ujawnić, pokazać to, że faktycznie tworzył takie produkcje wcześniej. Dziwne, że firma ma ten sam stan rejestracji co inne firmy słupy Titowa. Ciekawe, prawda? Pewnie przypadek i ten sam stan, to same miejsce, ta sama firma, w tym samym akurat miejscu. No i cyk, jedną z głównych postaci rejestrujących Homeguard Games jest Paweł Pletiew. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem jego nazwisko, ale niech będzie, nie ma to znaczenia. Jest to kolega Titowa z firmy Arktos, czyli innej firmy Titowa, która wydawała skamowe gry zamknięte po roku. Następny to Kirill Skladnik, Rusek zakręcony wokół rosyjskich mediów. Ogólnie cała firma jest zarejestrowana tam, gdzie siedzi Sergey Titow, ale pracownicy robią grę zdalnie. Logika Titowa to też coś, co powinno być albo leczone, albo zdiagnozowane jako forma zachowania. Za każdą porażką kilkunastu jego gier, jego gry były zamykane. W jego ocenie nigdy nie stał on. Nigdy nie był winny. Zawsze winił albo graczy, albo jakieś złe media. To zawsze, jak sam w wywiadach przyznawał, było misunderstandingiem, czyli niezrozumieniem gry przez samych graczy. I to gracze są winni tego, że gry były zamykane. Na koniec powiem wam dosadnie i perfidnie. Takie metody na tworzenie chwilowych gier, na które rzucą się gracze gotowi kupić preordery lub jakieś Super pakiety przedpremierowe będą zawsze skuteczne i będą cały czas się pojawiać dopóty, dopóki gracze będą dawali się ruchać, będą żądać tego wyruchania, będą wręcz dociskać się dupą do autorów gier, które z góry śmierdzą skamem z kilometra. I dopóki ktoś nie złapie takiego gracza za włosy, nie pierdolnie nim o ścianę i mu nie powie, że to jest skam, dlatego, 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 z doświadczenia takiego, takiego, srakiego, to taki gracz będzie cały czas składać preordery na gry, które po pół roku będą zamykane. Bo najzdrowszą premierą i najbardziej, powiedzmy, wiarygodną premierą jest taka, gdzie mamy datę wydania gry, bez opcji kupienia preordera lub dostępu do alfy bety i dopiero ocenić ją możemy wtedy, jak ona finalnie jest dostępna na rynku i każdy może ją ocenić lub ostrzec innych przed daną produkcją. Titov doskonale wie, że najpierw musi naruchać graczy na płatny dostęp do alfy, potem na przykład na mikropłatności i dopiero później dać grę na Steamie, kiedy już odpowiednio się nachapie. Musimy wyrosnąć jako gracze z poczucia zamkniętych płatnych testów i po prostu ich nie finansować. Chyba że taki test jest zweryfikowany przez setki, tysiące, dziesiątki tysięcy graczy, którzy wiedzą, zweryfikowali, przetestowali, że dana gra mimo płatnych testów jest w jakiś sposób wybitna. To może wtedy. Ale niestety bardzo często kupujemy preorder gier, które, tak jak mówię, okazują się katastrofą i nawet ostrzegają nas na długo przed premierą, że będą tą katastrofą, ale niektórzy i tak wolą w to wierzyć. Są produkcje tak koszmarnie wykonane, zbagowane, źle zrobione, że nie finansujemy wtedy ich naprawy czy rozwoju, a po prostu coś, co nigdy poprawione nie będzie. Chyba największym przykładem jest moment tego filmu, kiedy grę możemy pobrać ze Steama, moderator na Discordzie nie jest w stanie nam powiedzieć, czemu trwa playtest, o jakim nie ma nigdzie żadnej informacji, czy żadnego newsa, po prostu jest, ktoś włączył serwery, wow. Inni piszą, że playtest trwa już jakiś czas w tym Project Leet. No i w sumie tyle. W zalecanych mamy 32 GB RAMu, 3080 do gry, która niewiele wyróżnia się grafiką, jaka bywa koszmarnie brzydka, efektów eksplozji praktycznie brak, ognia jakiegoś praktycznie brak, efektów pogodowych brak, z każdej broni leci miotacz ognia przy strzelaniu, co jest ohydne i błysk na pół mapy, efektów RTX brak, odbić otoczenia brak, systemu chmur brak, system wody, który wygląda bardzo brzydko, destrukcji otoczenia w sumie też niewiele w stosunku do tego trailera, także hej, bądźcie ostrożni i zobaczymy się za rok. Czy Project Leet będzie jedynym tytułem, jaki ma w sobie Sergeya Titowa, jaki przeżyje trochę dłużej i nie zwieje z kasą? Szczerze mówiąc, wątpię. Ale mogę się mylić.
Na koniec klasyczne podziękowania dla tych, którzy mają tu płatną wspierającą subskrypcję. Przed wami między innymi Bellwright, Nordic Ashes, Mini Settlers, Swarm Grinder i możliwe, że Tinkerlands. Odpaliłem sobie też Elder Scrolls Online po wielu, wielu latach i może też o tym trochę pogadam, ale z perspektywy takiego bardziej casualowego gracza, który przyszedł sobie pozwiedzać stare śmieci. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, tyle.